W tegorocznych targach również e, pojawiają się nowości z naszej strony. E, Jednym z nich jest e, kamera osiem dwa jeden z rodziny e, talas z technologią mio Night Vision. E, Dzięki prędkości nagrywania sześćdziesięciu klatek na sekundę zapewniamy idealny obraz nawet w ekstremalnych e, warunkach. Uchwyt typu Quick Lock zamawia, e, ułatwia bardzo, bardzo łatwy montaż e, i demontaż e, urządzenia. E, Mamy również regulowany obiektyw, który umożliwia dopasowanie do odpowiedniego rozmiaru pojazdu i rozmiaru szyby e, w pojeździe. Dodatkowo oczywiście G P S, który jest, e, który jest już w tym momencie naszym standardem, e, oraz możliwość rozbudowania tego urządzenia w tylną kamerę, która, która, która zapewnia nam widoczność e, i bezpieczeństwo naszego samochodu z przodu, jak i również z tyłu pojazdu.